Jest wtorek, a więc czas na kolejne wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego, czyli magazynu z życia Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
W dzisiejszym wydaniu opowiemy Wam o
Konferencji na temat wolności religijnej.
Niedzieli Palmowej i przygotowaniu się naszych studentów do świąt Zmartwychwstania Pańskiego.
Witają się z Wami Agata Kukawka
i Kamil Sacharzewski. Zapraszamy.
Radiowy Ekspres Studencki.
W minioną sobotę w murach Akademii Kultury Społecznej i Medialnej odbyła się konferencja Wolność religijna wobec wyzwań i zagrożeń współczesności.
Tematem przewodnim był wyrok sądu dotyczący Fundacji Lux Veritatis.
Nasz wysłannik spytał ojca rektora, ojca doktora Zdzisława Klafkę o podsumowanie konferencji i o to, co wniosła w opinię publiczną.
Ta dzisiejsza konferencja, myślę, wielu ludziom w Polsce otworzyła oczy, a sami jesteśmy przekonani, wracając do tego wyroku, że Fundacja Lux Veritatis, a konkretnie te trzy osoby, które były oskarżone z racji inicjatywy, jaka wypłynęła, ta skarga wypłynęła ze strony Stowarzyszenia Watchdogu, że tak naprawdę nie wiemy, jakie cele przyświecały temu stowarzyszeniu, ale na pewno nic, co wiązałoby się z dobrem człowieka, z dobrem też wspólnoty.
Podczas konferencji wielu naukowców i prawników wygłosiło swoje prelekcje.
O szczegóły najciekawszych wykładów spytał nasz reporter.
Organizacje pozarządowe, bo to jest Non-Government Organization, z angielskiego po prostu użyty skrót i on się jakby zasymilował do takiego popularnego języka. W ten sposób się organizacje pozarządowe określa. Są to organizacje, które w założeniu mają powiązania z jakąkolwiek władzą, czy samorządową, czy państwową, mają za zadanie realizować jakiś cel publiczny i nie są nastawione na zysk. Takie organizacje istniały od zawsze, to znaczy zawsze istniały pewnego rodzaju formy, w których ludzie się gromadzili i w ramach tego jakby zgromadzenia realizowali wspólne cele. Tutaj są po prostu one takie korzystne dla społeczeństwa. I to, że to jest cel właśnie niekomercyjny, nie polegający na zarabianiu pieniędzy, tylko celem jest to, ażeby uzyskać jakieś dobro publiczne, powoduje, że w systemie prawnym tego typu podmioty są zawsze traktowane jako coś, co jest pozytywne.
Mówił dr Michał Skarżyński z KUL-u. O ochronie danych darczyńców opowiedział nam ksiądz doktor habilitowany Piotr Steczkowski.
Moja prelekcja dotyczyła zagadnienia, które jest w tej chwili żywo dyskutowane. Mianowicie chodzi o, najkrócej mówiąc, ochronę danych darczyńców, którzy przekazują dary na Kościół albo na cele realizowane przez Kościół. Te cele to, jak wiemy, głównie chodzi o kult religijny, działalność apostolską i działalność charytatywną. I moja teza polega na tym, że administrator Tych datków, czyli ten, kto dysponuje darami, czyli zbiórkami, które pochodzą od wiernych, jest zobowiązany do tego, aby skrupulatnie wykonywać wolę darczyńcy. Jeżeli darczyńca nie życzy sobie, aby ujawniać jego dane, to w żadnym wypadku nie może administrator tych dóbr tego uczynić. Jeżeli natomiast ma taką wolę, aby ujawnić, no to jak najbardziej powinien to wykonać.
Większość studentów AKSiM liturgię Niedzieli Palmowej odbyła w Sanktuarium Najświętszej Maryi Panny, Gwiazdy Nowej Ewangelizacji i świętego Jana Pawła II. W ubiegłą niedzielę rozpoczęliśmy Wielki Tydzień, niezwykły czas przygotowania do najważniejszych świąt naszej wiary.
O tym wyjątkowym czasie, jakim jest Triduum Paschalne, opowiedział nam kustosz toruńskiego sanktuarium, ojciec Andrzej Laskosz.
Niedziela Palmowa rozpoczyna Wielki Tydzień i w sposób szczególny chrześcijanie mogą przygotować się do tego wyjątkowego tygodnia, zwłaszcza do Triduum Paschalnego, poprzez usłyszenie w Kościele opisu Męki Pańskiej, gdzie rozpoczyna się wejście do Jerozolimy, bardzo uroczyste przez Pana Jezusa, kiedy wszyscy śpiewają Hosanna Królowi Dawidowemu, a za chwilę ci sami ludzie będą wołać precz z nim, na krzyż z nim. I to jest dla nas, chrześcijan, wezwanie, jak bardzo trzeba pójść za Chrystusem, by być Mu wiernym od początku do końca, by nie być jak zmienny człowiek, który nie wie, gdzie podążać. Podążanie dla chrześcijan to jest Jezus Chrystus.
Nasz reporter spytał również studentów, jak oni przygotowują się do świąt Zmartwychwstania.
Moje przygotowywania do świąt wielkanocnych zaczęły się od Środy Popielcowej. W czasie Wielkiego Postu odbyłam rekolekcje, modliłam się. Po powrocie do domu, Wielki Czwartek, będzie mnie czekało sprzątanie domu i następnie w Wielki Czwartek, piątek, sobotę liturgię, czyli pójście do kościoła razem z rodziną. Również w sobotę święcenie święconki, w niedzielę rodzinne, wspólne śniadanie, a w lany poniedziałek znowu do kościoła i już powoli powrót na uczelnię.
Nasz duszpasterz akademicki przypomniał nam, że w dobrym przygotowaniu do świąt nie możemy zapomnieć o sakramentach świętych.
Jak przygotować się do tego czasu, to z pewnością poprzez bliskość z Jezusem Chrystusem na modlitwie, w sakramentach. Zwłaszcza zwróćmy uwagę na sakrament pokuty i pojednania, ale również zwróćmy w tym czasie Wielkiego Tygodnia uwagę na taką osobistą lekturę, a tym samym spotkanie z Jezusem Chrystusem w Piśmie Świętym, zwłaszcza rozważając te fragmenty mówiące o Jego męce, śmierci i zmartwychwstaniu.
A jedna z naszych studentek opowiedziała także o tym, czym dla niej są święta Zmartwychwstania Pańskiego.
Święta Wielkanocne są pamiątką męki i zmartwychwstania Pana Jezusa. Jest to odpowiedni czas na zatrzymanie się, wyciszenie, czas na przemyślenie nad własnym życiem. Właśnie tak planuję przeżyć Wielkanoc.
Ale również nie zapominając o najbliższych, o spędzaniu z nimi czasu. Jest to również czas radości, bo przecież nasz Zbawiciel z martwych wstaje. Ale myślę, że taką najważniejszą czynnością w święta wielkanocne jest modlitwa i rachunek sumienia. To na pewno pomoże zbliżyć się do Pana Jezusa i jeszcze lepiej przeżyć te święta.
A teraz kolejne zapowiedzi przygotowane przez Martę Oleksy.
Studenci Akademii Kultury Społecznej i Medialnej wyruszają do domów na święta. Wszystkim na ten czas życzymy dużo błogosławieństwa Bożego i pogody ducha, aby święta Zmartwychwstania Pańskiego przyniosły pokój, miłość oraz wzajemną życzliwość.
Na dziś to już wszystko.
Zapraszamy Was do śledzenia naszych mediów społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram i Twitter.
Zachęcamy również do zaglądania na stronę internetową naszej uczelni wsksim.edu.pl.
I tym sposobem kończymy dzisiejsze wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego. Za uwagę dziękuję Agata Kukawka
i Kamil Sacharzewski. Do usłyszenia.